Witam serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Inżynier Programista, gdzie niniejszy odcinek jest kontynuacją odcinka o wcześniejszym numerze 422, gdzie przygotowałem wariant, swój sposób na przedstawienie rozwiązania wykonania modelu tłoczonej tacki w programie Solid Edge, a temat był przedmiotem omawiania na portalu Elektroda, gdzie jedna z osób, która tutaj uczestniczyła w konwersacji, zwróciła się o to, aby się tematem zainteresować i właśnie tutaj był link do rysunku będącego bazą do wykonania tego modelu. Przy czym z pewnych uwag, które właśnie omówiłem w filmie 422, postanowiłem przygotować swoją wizję również w kontekście rysunku, który dzisiaj również będzie stanowił bazę do zrealizowania tematu w programie FreeCAD. I w związku z tym, że początek w zasadzie będzie dokładnie taki sam jak w programie Solid Edge, czyli dwie płaszczyzny bazowe, tutaj mamy dokładnie to samo, oraz dwa szkice, wśród których jeden jest prowadnicą, a drugi jest zarysem profilu, co wynika właśnie z załączonego rysunku. Jeżeli chodzi o te etapy, dokładnie tak samo jak w filmie numer 422, z tymi samymi zasadami przedstawienia zwymiarowania i z tymi samymi zasadami co do płaszczyzny pomocniczej konstrukcyjnej celem osadzenia w odpowiedni sposób dna tacki na płaszczyźnie X, Y globalnego układu współrzędnych wraz z wymiarami i zaraz, jak się okaże, przejściem po profilach. Przy czym tutaj, jeżeli chcemy to powiedzmy w taki sposób semi-powierzchniowy ten model przygotować, to no, nie skończy się praca tylko na module PartDesign, ale mimo wszystko będziemy polegać tylko na modułach, które mamy w standardzie w programie FreeCAD. Wprawdzie tu już się pojawiają informacje, że jest prawie na wydaniu wersja 1.0, więc być może będzie jeszcze łatwiej to wykonać, natomiast jeszcze póki co mamy stabilną wersję 0.21.2 i w tej wersji jeszcze będę ten model dla Was tutaj przedstawiał. Przy czym przejdziemy sobie od razu do modułu Part. Bez modułu Part tutaj nie ruszymy, ponieważ mamy tutaj bardzo fajną, ciekawą funkcjonalność, jak właśnie przeciągnięcie po ścieżce, ale wystarczy fragment profilu, który właśnie będzie tutaj dawcą powierzchni, a nie właśnie objętości, czyli nie pełny zarys profilu, tak jak to właśnie miało miejsce w programie Solid Edge. Przy czym no tutaj oczywiście musimy użyć kilku modułów, musimy troszeczkę pokombinować, więc no nie jest to takie łatwe jak właśnie w programie Solid Edge było, szczególnie jeżeli chodzi też o kwestię uzupełnienia później tego dna, co już myślę kojarzymy. I teraz jak mając właśnie ten zarys, mając ten profil, jak teraz to wykonać? Więc tak, aktywujemy narzędzie przeciągnięcia po ścieżce i wybieramy szkic, który jest właśnie tym profilem, czyli jest to szkic 001, ponieważ on był również w tym przypadku rysowany przeze mnie w drugiej kolejności. I on jest teraz tutaj zaznaczony taką obwódką, więc w ten sposób możemy się zorientować, czy wybieramy właściwy szkic i przerzucam go do kontenerka wybranych profili, a następnie przyciskiem Sweep Path wybieram sobie, czy też określam sobie szkic, który będzie stanowił ścieżkę. I ja sobie z klawiszem Ctrl na wszelki wypadek zaznaczę wszystkie elementy tego łańcucha. I w tym momencie klikam przycisk Done, czyli gotowe, klikam OK i już mam zarys tej powierzchni w analogiczny sposób, jak miało to miejsce właśnie w programie Solid Edge, więc można powiedzieć, że niejako próbujemy to wykonać w analogiczny sposób. No i teraz, tak jak to było uprzednio, również chcemy uzyskać pełen zarys tej powierzchni, czyli musimy wykonać lustra. I tu jest bardzo ważna istota sprawy, jeżeli chodzi o moduł Part, przynajmniej na tą wersję i sposób działania lustra właśnie w module Part. Bo o ile w przypadku programu Solid Edge tam mogliśmy sobie wybrać dowolną płaszczyznę dla naszej powierzchni, aby ją odbić. Tutaj sytuacja wygląda w ten sposób, że mogę wybierać tylko względem płaszczyzn globalnego układu współrzędnych. Czyli to już wymaga od nas właściwego zdefiniowania obiektu. Ale to jest uwaga, ta sytuacja dotyczy tylko modułu Part. Jeżeli jesteśmy w module PartDesign, tam nie ma ograniczenia co do płaszczyzny symetrii. Natomiast my jesteśmy w module Part, ponieważ mamy tego typu obiekt i w związku z tym wszystkie prace logiczne, czyli polegające na uzupełnianiu tej całej obwiedni, są właśnie związane z tym lustrem. Możecie spróbować od razu przygotować cały zarys prostokątny z zaokrągleniami i wówczas sprawdzić, jak to będzie wyglądało i wtedy wiadomo, będzie to szybciej i tej pracy jakby zaoszczędzicie, ale to by na przykład było dobre w momencie, kiedy gdzieś tam w innym miejscu przestrzeni roboczej macie jakiś obiekt, który potrzebujecie Państwo sobie no, przekształcić, czy też uzyskać właśnie z niego taką powierzchnię, która posłuży w kolejnym etapie do utworzenia tej geometrii. Dobrze, więc powiedzmy, że niech będzie, że wybierzemy sobie płaszczyznę opartą na osiach Y, Z. Więc wybieram sobie raz, wybieram sobie obiekt, który chcę sobie odbić, czyli ten sweep. 0, 0, bo tutaj punkt bazowy będzie 0, nic się nie zmieni. I klikam Enter. No i teraz uwaga, chcę zrobić teraz kolejne lustra. No i to oczywiście działa tak samo, przy czym uwaga, widzę obiekt lustro, ale jak go zaznaczam, widzicie obwiednie takimi cienkimi, takim prostopadłościanem o cienkich krawędziach, zaznaczam tylko prawą część tej stworzonej geometrii. Ona jeszcze nie jest ze sobą sklejona na przykład logiczną funkcją union. Dlatego, aby mieć pewność, że wybieramy oba obiekty, musimy rozwinąć lustro i zaznaczyć z klawiszem Ctrl właśnie te dwa obiekty, czyli ponownie sweep oraz lustro, pod którym ten sweep się znajduje. I znowu wybieramy lustro. Mamy nadal w kontenerze zaznaczone już te dwa elementy. Gdyby ktoś ich wcześniej nie wybrał, więc w tym momencie z klawiszem Ctrl te dwa elementy sobie zaznacza i wskazujemy właściwą płaszczyznę dla lustra, czyli tym razem będzie to płaszczyzna XZ. Więc z listy wybieram sobie płaszczyznę XZ i klikam OK. Dobra. I w tym momencie mamy cztery obiekty. I gdybym to zrobił z jednego szkicu, no bo teoretycznie tutaj sobie dodajemy pracy i tutaj faktycznie zrobienie jednego szkicu z zaokrągleniami byłoby dla nas łatwiejsze. Ale gdybym wam tak pokazał, to bym wam nie pokazał, jak teraz to wszystko ze sobą posklejać, bo właśnie mamy cztery obiekty. Czyli teraz te cztery obiekty, które tutaj mamy rozwinięte, musimy zaznaczyć do tego, aby zrobić z tego element logiczny, który zbudujemy za pomocą polecenia union. Możemy oczywiście użyć polecenia boolean, w którym wybierzemy sobie funkcję łączenia, ale tutaj mamy na skróty, wybiorę sobie union i w tym momencie pojawia się obiekt fusion, czyli właśnie jakby połączenie elementów logicznych. No i tutaj mamy też dostęp do ich składowych. I teraz taka sytuacja, że tak na dobrą sprawę wszystko, co jest związane z body, no nie jest mi już więcej potrzebne. Mogę sobie to po prostu wyłączyć, ponieważ będę miał bardziej przejrzysty model do tego, aby uzupełnić dno. I teraz z tego dna może by się tutaj dało to zrobić w tym modelu, w tym module part, natomiast wydaje mi się, że to jest trudna droga. Może mi się wydaje, polecam spróbować, poeksperymentować z innymi narzędziami, ale ja bym Wam zaryzykował i poradził spróbować użycie modułu Surface. Bazowy moduł Surface w programie FreeCAD jest bardzo, można powiedzieć, prosty. Mamy tutaj zaledwie kilka narzędzi, ale mamy bardzo ciekawą narzędzie filling, czyli wypełnianie. I w tym narzędziu mogę sobie dodać od razu kilka krawędzi, które będą przez program uzupełniane. O właśnie, o w ten sposób. W trakcie wypełniania będą się tworzyły takie artefakty. Tutaj myślę, że jeżeli chodzi o problem natury technicznej, który się pojawił u mnie w poprzednich kilku filmach, już w zasadzie się to zaczęło działać, myślę, że jest rozwiązany kwestia odświeżenia i przeinstalowania sterowników do karty graficznej. To już się nie będzie mi program wyłączał. Oczywiście artefakty się pojawiają, bo tam programy sobie to przebudowują, ale nie powinno już mi się nic wyłączać. No i teraz sobie tutaj dodaję kolejno elementy. Tutaj nie muszę klawisza Ctrl używać, po prostu lewym przyciskiem myszy wskazuję sobie po kolei kolejne zarysy profilu. No i właściwie tyle. Mam wybrane krawędzie. Spróbujemy w ogóle nie wskazywać płaszczyzny bazowej. Spróbujemy zaakceptować. Jeżeli program będzie protestował, wtedy ją dodamy. No, nie zaprotestował. Więc w ten sposób mamy zdefiniowany obiekt Surface. No i teraz mamy kolejny obiekt, czyli mamy Fusion i mamy obiekt Surface, więc znów musimy je ze sobą tutaj połączyć. Czyli ponownie przechodzę do modułu Part, ponieważ tutaj niejako dalej mamy Fusion, który wywodzi się z modułu Part, więc żeby nie mieszać operacji, mówię nie mieszać dlatego, że operacje logiczne również mamy w module PartDesign, a chcąc uzyskać obiekt bryłowy, czyli naszą tackę, muszę do niego wrócić, to zaznaczając Fusion oraz Surface, znowu użyję funkcji Union. I tutaj oczywiście program pokaże nam pewien komunikat związany z nieprzewidywalnym wynikiem łączenia właśnie jakby dwóch typów tutaj obiektów. Ale z racji tego, że są to bardzo proste obiekty, raczej problemów być nie powinno. No i teraz widzimy, że ten obiekt Fusion 001, teraz nazwa wygenerowana, został wygenerowany i za bardzo nie widać, żeby jakieś tutaj problemy się pojawiały. Wygląda to całkiem dobrze. Tylko tyle, że nadal to jest obiekt tutaj rozumiany jako powierzchniowy. I właściwie nie stoi nic na przeszkodzie, aby już w tym momencie przekształcić go na obiekt bryłowy. Ale żeby zrobić to prawidłowo, włączymy sobie widoczność body po to, aby mieć widoczność płaszczyzn globalnych oraz tego, jak pracuje nam geometria, aby sprawdzić, czy po zadaniu właściwej grubości ścianki wynoszącej 3,5 mm faktycznie uda się dotrzeć do sytuacji, gdzie dno będzie zorientowane na płaszczyźnie bazowego układu współrzędnych. Zatem wybieram sobie, zaznaczam sobie obiekt Fusion i wybieram sobie narzędzie 3D Offset, czyli zadanie grubości w 3D. Przy czym od razu to, co sobie musimy zaznaczyć, to funkcja Fill Offset. Fill Offset zapewni nam uzyskanie modelu takiego powierzchniowego, ale który jest obiektem zamkniętym. To znaczy, że my z niego będziemy w stanie uzyskać pełną objętość, taka, która wynika z grubości blachy. I następnie przybliżam sobie troszeczkę bliżej kursor, obiekt, po to, aby zobaczyć, w którym kierunku rozchodzi się obiekt. Widzimy w niewłaściwym, bo pogrubienie następuje do wewnątrz, więc po prostu muszę przejść na wartość ujemną. I tyle, ile ma w rysunku grubość ścianki, czyli 3,5 mm. Teraz ja to po prostu robię scrollem myszki. Możemy sobie wprowadzić z klawisza minus 3,5, ale pokazuję Wam to w ten sposób, żeby też można było zobaczyć, że w razie kontroli możemy sobie precyzyjnie określić, czy też weryfikować, co się dzieje z geometrią. Dlaczego? Bo tutaj już mamy od razu wstawione, czy też ujęte promienie w zarysie. I gdy robimy pierwsze przymiarki, gdy od większych promieni poprzez uzyskanie geometrii objętościowej zbliżamy się do promieni mniejszych wynikających z przejść, z załamań, to może się okazać taka sytuacja, że będziemy bardzo blisko krawędzi ostrej, czyli już nie będziemy mieli promienia, tylko będzie przejście, załamanie krawędzi. I należy to kontrolować, ponieważ różnie może to być. W moich przypadkach, gdy tego typu problemy rozwiązywałem, zdarzały się sytuacje, kiedy program zaczynał się wieszać w momencie, gdy te krawędzie zaczęły być ostre. Nie zawsze się tak działo, ale czasami takie przypadki były, więc również w takich sytuacjach należy na to zwrócić uwagę, w razie czego oczywiście zapisywać sobie pliki na bieżąco, aby w momencie, gdy program nam, że tak powiem, odmówi posłuszeństwa, to aby wczytać sobie kopię zapasową, bądź po prostu zmienić czas aktualizacji, czy też zapisywania kopii roboczych. Zwracam na to uwagę bez względu na program, ponieważ wiem, że ogólno pojęty soft różnie się potrafi zachowywać. Dobra, no i tutaj już mamy jakby tą objętość gotową, czyli generalnie tutaj już sama jakby tacka jest gotowa i w zasadzie jedynie co pozostało to wykonanie otworów. I podobnie jak to miało miejsce w przypadku modelu realizowanego w programie Solid Edge, tutaj również będziemy odnosić się do elementu bazowego. A żeby przejść do tych otworów, to w zasadzie możemy już przejść do modułu Part Design. No i właśnie tu się spotykamy z bardzo częstym problemem, wśród początkujących osób, którzy poznają program FreeCAD, że chcą na takim elemencie logicznym już pracować operacjami bryłowymi. Jeszcze nie można, ponieważ musimy ten obiekt taki logiczny, powiedzmy ten powierzchniowy, przekonwertować na obiekt bryłowy. Nam się już wydaje, że on takim jest, natomiast jeszcze niestety z punktu widzenia tutaj ustawień programu, czy też charakteru jego pracy jeszcze tak nie jest. Dopiero w momencie, gdy wybierzemy polecenie Create Body na naszym zaznaczonym obiekcie, tutaj tym takim logicznym, to wtedy dopiero zostaje utworzone nowe body jako nowa zawartość, czyli nowy obiekt objętościowy już jako bryła. Natomiast kolejna sprawa. To, co my widzimy, teoretycznie jakby na samym obiekcie nie zaobserwowaliśmy żadnej różnicy. Traktujemy to, że po prostu program inaczej to jakby teraz widzi, bo włączyliśmy mu inną funkcję. Ale tak do końca nie jest, bo owszem, my widzimy base feature, czyli jakby ten obiekt wyjściowy, ale nadal jest widoczny fusion. I teraz co się dzieje? Ten fusion, czyli ten obiekt powierzchniowy, jest niejako zlicowany z obiektem bryłowym. I teraz znowu mogą być takie sytuacje, a wręcz zdarzają się takie sytuacje, że próbujecie na przykład wybrać, niech to będzie ścianę jakąś modelu, żeby na niej zbudować jakąś operację i dostajecie komunikat, że no coś nie tak. I to właśnie z tego tytułu wynika, że akurat tak wybraliście, że wybraliście dalej obiekt ten powierzchniowy zamiast tego obiektu bryłowego. W takiej sytuacji jest bardzo jedna prosta sprawa, po prostu trzeba klawisz spacja i ten obiekt powierzchniowy ukryć. I po prostu teraz nie ma ryzyka, on jest niewidoczny z punktu widzenia geometrii wygenerowanej przez program. Dlatego już teraz to, co zaznaczam, jest 100% pewności, że to jest ten obiekt bryłowy jako ten base feature w nowej zawartości. Dlatego jeżeli pracujecie na modelach przejściowych, na modułach przejściowych, polecam sobie sprawdzić, czy na przykład coś tam gdzieś z poprzednich jeszcze elementów nie zostało, co jest widoczne, i gdy będziecie widzieć jakieś nagle błędy, a ich się raczej nie spodziewacie, no to wtedy należy sprawdzić, czy coś tam jest jeszcze widoczne i Wam po prostu nie podchodzi pod kursor, pod klawisz i wtedy Wam to nie działa tak jak trzeba. Dobra. I teraz tak, body wyłączam całkowicie i mam nowy body i uwaga, nowy globalny układ współrzędnych, który jest związany z nowym body. Ten, który tu jest, on jest związany z pierwszym body i on się tylko do niego odnosi. Już na nim więcej nie bazujemy, ale ukrycie samego body, samego obiektu powoduje automatycznie ukrycie elementów w nim się znajdujących. Dlatego to sobie scalam i teraz widzę tylko obiekt. I tutaj również teoretycznie można na tej ścianie utworzyć otwór i następnie tworzyć szyki prostokątne.
Natomiast nie polecam. Również szczególnie w przypadku programu FreeCAD polecam bazowanie na układach odniesienia, czyli na płaszczyźnie. I również na niej stworzę sobie okrąg, który będzie tutaj tematem szkicu. Oczywiście no, mogę, wystarczy obrócić i mam dostęp na dole do tego okręgu, ale jeżeli ktoś by się uparł i on chciałby mieć z tej strony widok na ten okrąg, można sobie włączyć po prostu widok przekroju. No i przechodzimy do wymiarowania zgodnie ze szkicem 250. Tutaj niestety musimy bazować na promieniach. Może kiedyś się to zmieni, bardzo bym tego oczekiwał, czyli 250 na 2, tak sobie najszybciej możemy zrobić. Tutaj mamy 160, no to już tutaj oczywiście teraz wiemy, jak to działa, więc po prostu wprowadzę wartość 80. Wyciągnę sobie te wymiary. Aha, jedna osoba raz mi przysłała ciekawe rozwiązanie, gdzie jakby nie lubiąc działać na promieniach, robi sobie to w ten sposób, że tworzy sobie punkty pomocnicze konstrukcyjne, tworzy na przykład relację symetrii, czyli w ten sposób względem osi, ma punkt związany i wtedy sobie wstawia pełne wymiary. Przy czym u mnie to już będzie jako teraz referencja, no bo żeby się tutaj nie zrobiło nadpisanie wymiarów. O, i w ten sposób można. I to też będzie działać. Także to jest jakby alternatywne rozwiązanie dla osób, które powiedzmy, którzy nie lubią działać na promieniach albo nie chcą ich przeliczać, nie lubią w ten sposób pracować, więc tutaj można sobie w ten sposób jeszcze podziałać. No i zdefiniujemy jeszcze średnicę. Teoretycznie można specjalnym narzędziem do otworów to zrobić, można zwykłym pocketem, ponieważ jest to bardzo prosta operacja. Wychodzimy, wykonujemy operację pocket, czyli wyciągnięcia. Zrobimy sobie przez wszystko i jeszcze dodamy sobie symetrycznie względem płaszczyzny, aby bez względu na to, jak tą tackę gdzieś tam przykładowo, tą geometrię naszą nie przeniesiemy, to żeby zawsze była pewność, że ten otwór będzie wykonany. No i na dobrą sprawę teraz to, co możemy zrobić, to stworzenie dwóch szyków liniowych, które utworzą szyk prostokątny, przy czym w programie FreeCAD jest pewna podchwytliwa rzecz. Mianowicie zrobienie tego typu szyku wymaga zrobienia szyku szyku, tak jakby to powiedzieć. I dlatego nie możemy wystartować z polecenia linear pattern, czyli właśnie szyku liniowego. Musimy w momencie, kiedy operujemy na kilku wariantach szyków, dotyczy to tylko operacji, które widzimy właśnie w tym rejonie, czyli lustra, szyku liniowego, szyku kołowego. Jeżeli mamy kilka wymiarów tych szyków albo kilka kombinacji tych szyków, nie możemy ich wykonywać za pomocą tych trzech funkcji. Te funkcje możemy używać tylko wtedy, gdy to jest jednorazowe wystąpienie. Natomiast w każdym innym przypadku musimy stosować właśnie funkcję multitransform, czyli właśnie multitransformacji, czyli kombinacji szyków, o, w ten sposób. I wybieram sobie tutaj tylko pocket, czyli ostatnio wykonaną operację związaną z otworem. Klikam OK.
No i teraz mam wybrany, więc tutaj już nic nie dodaję. Możemy w odrębnej kolejności dodać sobie elementy, które mają pojawić się w szyku. No i transformację, czyli właśnie nasze kombinacje szyków. Prawy przycisk myszy i mamy lustra, szyk liniowy, szyk kołowy i tak dalej. Więc wybieram sobie pierwszy szyk liniowy i wybieram sobie względem czego. Nie interesuje mnie pojęcie vertical, horizontal sketch axis, bo ja w tym momencie nie wiem, który to jest vertical, a który to jest horizontal, czyli pionowa pozioma oś szkicu. Może bym i to wiedział, gdybym tutaj pilnował osi, ale zakładam, że ja tego nie wiem. Ale wiem doskonale po układzie bazowym, jakie są osie i tego się pilnuję, bo to jest dla mnie jednoznaczne. No, to jest taka moja interpretacja, więc... No i teraz wskazuję długość szyku, czyli 250 mm. To jest raz, czyli ustalam sobie 250. To oczywiście też można za pomocą wyrażenia regularnego stworzyć sobie wyrażenie tak, aby na podstawie szkicu pierwszej pozycji wystąpienia otworu te szyki były automatycznie przeliczane. Tam była właśnie sugestia w komentarzu pod filmem Solid Edge'a, natomiast ja w Solid Edge'u już tego nie pokazywałem, bo tam miałem też właśnie chwilowo problemy z tym. Natomiast słownie o tym wspomniałem, więc to już wtedy pozostawiam właśnie Wam, widzom, do tego, aby to przeeksperymentować. I mamy 8 wystąpień, czyli wprowadzam sobie tutaj, ile ma tych otworów być. To jest raz. No i teraz mam załatwiony, że tak powiem, pierwszy szyk, czyli klikam sobie OK. No i teraz dodaję sobie drugi szyk, czyli dodaj kolejny szyk liniowy. Dodaję, no i teraz znowu jednoznacznie według osi Y. Znowu wprowadzam, mogę sobie odczytać ze szkicu, że będzie to 160, czyli wprowadzam pełen zarys i wprowadzam, ile jest tutaj otworów, czyli n plus 1, czyli 6 sztuk, czyli będzie tutaj 6. O, sprawdzam. No i teraz właśnie widzimy, że idzie to nie w tym kierunku, co trzeba. Nie wprowadzamy tutaj żadnych ujemnych wartości, po prostu wybieramy, zaznaczamy funkcję reverse direction, odwróć kierunek. Czekamy chwilę, aż to program przebuduje i widzimy, że nasza geometria jest w tym momencie gotowa. Klikam sobie OK, czyli akceptuję. Coś zmieniłem. Coś zmieniłem, bo to zachowanie jest nienaturalne. Aha, zobaczcie, wybrałem ponownie base X, oś X. Coś, że tak powiem, przypadkowo sobie tutaj przełączyłem. Także jeszcze raz poprawiam i już wszystko wróciło do normy. Jest OK. Aż się, powiem Wam, wystraszyłem, że znowu coś dziwnego się u mnie dzieje, ale jest jak najbardziej OK. Klikam OK. No i co? No i czekam, aż program to tutaj, że tak powiem, załapie i w tym momencie zasadniczo mamy gotowy model. Pomijam tu już kwestię zaokrągleń, które były w oryginale, ponieważ jest to sprawa kosmetyczna.
I w zasadzie można by powiedzieć, że temat został zrealizowany i zakończony. W razie uwag, pytań, wątpliwości zapraszam do sekcji komentarzy. Dziękuję za zainteresowanie, za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.